Cześć, witajcie! Dzisiejszy odcinek szkoleniowy będzie jednym z ważniejszych dla wielu z Was, ponieważ w dzisiejszym odcinku pokażę, jak wykonać najprostszą formę stiuku weneckiego z czarnymi żyłkami. Zapraszam. Dlaczego powiedziałem, że to będzie jeden z ważniejszych odcinków? Ponieważ ostatnimi czasy zasypujecie mnie pytaniami odnośnie właśnie stiuku weneckiego. Wysyłacie do mnie filmy arabskich mistrzów, którzy tworzą niesamowite marmoryzacje. Piszecie, wysyłacie maile, a za każdym razem jak ja do Was odzwaniam lub odpisuję z pytaniem, czy w ogóle robiliście stiuki weneckie, no to w większości przypadków słyszę, że nigdy nie mieliście z tym styczności. A chcecie robić niesamowite marmoryzacje. Fakt, też widuję te filmy i widziałem tam niejednokrotnie, że ktoś tam nawet sobie na rękę nakładał ten stiuk, mazał po ścianie, później dwa razy machnął packą i już wyszedł cudowny efekt. Otóż, moi drodzy, nie jest takie proste, a ten level tych wszystkich marmoryzacji to jest naprawdę już kunsztowna praca. Ci ludzie, których mi najczęściej podsyłacie, którzy wykonują takie cudowne marmoryzacje, to są wręcz, można powiedzieć, artyści. Do takiego poziomu dojść jest ciężko, nie będąc artystą, tylko rzemieślnikiem. Jak sam uważam siebie za rzemieślnika, nie artystę, dlatego nigdy jakichś wybitnych artystycznych rzeczy robić i pokazywać wam nie będę, bo po prostu nie potrafię i też nie będę chylił się na to, że jestem wielkim artystą. Po prostu jestem osobą, która lubi poeksperymentować, sporo wie, siedzi w tych materiałach dość długo, już wiele widziałem i też wiele efektów wykonałem. W dzisiejszym odcinku szkoleniowym pokażę Wam, jak wykonać stiuk wenecki w najprostszej formie, tak żebyście się nie zmęczyli, nie zajechali na ścianach, nie rozpłakali przy nakładaniu tego materiału, tylko żebyście wiedzieli technologię, jak coś takiego wykonać, jak malować te żyłki, ponieważ te żyłki tak są owszem malowane, tylko czym i jak. To dzisiaj Wam pokażę i to dzisiaj Wam wszystko przedstawię. Oczywiście, tak jak powiedziałem, nie zrobię to w sposób jakiś niesamowity, także chodzi o to, żeby była podstawa. I jak to, co dzisiaj Wam pokażę, będziecie już robić z palcem w nosie, no to wtedy można przejść do wyższego poziomu. Ale jeżeli nie wiecie i nie potraficie zrobić nawet takiej próbki, jak ja ją teraz wykonam, no to lepiej troszeczkę popracujcie nad tym materiałem i nauczcie się tego, żeby później pójść do wyższych etapów. Oczywiście wszystkie materiały, zarówno ten stiuk, który dzisiaj zobaczycie, jak i inne efekty, które widzieliście wcześniej w moich filmach, są w mojej ofercie sprzedażowej, także Jeżeli poszukujecie stiuku dość prostego w wykonaniu, to też taki mam, bo akurat w mojej ofercie mam dwa produkty, jeżeli chodzi o stiuki, czyli stiuki firmy Oikos, które są troszeczkę nieco bardziej wymagające, bo są stiukami naturalnymi, wapiennymi, ale mam też stiuki marki Wallpaint, które są syntetykami. To są stiuki akrylowe, które naprawdę łatwo wybłyszczyć. I właśnie dzisiejsze szkolenie będzie na tym oto stiuku, czyli takim syntetycznym, najprostszym, sztucznym, bo sztucznym jest to masa akrylowa, czyli jak większość tych, które obserwujecie właśnie w tych wszystkich filmach, niesamowitych marmoryzacjach. Tam są właśnie używane najczęściej stiuki takie syntetyczne, bo one są dość proste i łatwe w wybłyszczeniu nawet do tego efektu, którego tak lubicie, czyli lustra lub takiej powiedzmy płytki. Dzisiaj Wam pokażę, jak to zrobić. Ale zanim przejdziemy jeszcze do części szkoleniowej, to słówko o przygotowaniu podłoża, ponieważ pod stiuki weneckie podłoże musi być przygotowane bardzo dobrze. Najlepiej, żeby to była igła, gładź, wyszpachlowana, oczywiście wyszlifowana, odpylona i bardzo dobrze zagruntowana. Niejednokrotnie to wystarczy już do nakładania stiuku, ponieważ wielu producentów podkłady pod stiuki używa po prostu wysokiej jakości gruntów głęboko penetrujących. Oczywiście zachęcam do kupowania podkładów pod dany stiuk danego producenta, ale jeżeli akurat dany producent nie wymaga specjalnego podkładu, to pamiętajcie, że podłoże musi być bardzo dobrze zagruntowane, gładziutkie i równe, bo im lepsze podłoże, tym lepszy efekt. Im gorsze podłoże, tym niestety można zepsuć całą kunsztowną pracę związaną ze stiukiem weneckim.
Nakładamy jedną grubszą warstwę stiuku na całą płaszczyznę, tak aby ją dość równo i w pełni przykryć.
Jeżeli uznacie, że po pierwszej warstwie tego stiuku podłoże gdzieś tam jeszcze przebija i nie zostało to dość dobrze, ładnie wszystko przykryte, to nałóżcie sobie drugą tę warstwę tego białego stiuku. Nie robi to żadnego problemu, a zdecydowanie to poprawi później efekt. Chodzi o to, żeby po prostu tą warstwą białego stiuku przykryć w pełni podłoże, żeby to było fajnie, fajnie i jednolicie pokryte. I tyle.
Przechodzimy do wykonania użyleń. I tutaj przydają nam się pędzelki, przede wszystkim artystyczne. Jeżeli nie macie takiej artystycznej wyobraźni, to najpierw sobie delikatnie naszkicujcie te użylenia ołówkiem. Bardzo to ułatwi pracę. No i przechodzimy do tego, czym te żyłki wykonać. Bierzemy sobie czarny stiuk, trochę na patyczek lub łyżeczkę i ten stiuk moczymy po prostu w wodzie. Rozwadniamy go wodą, najzwyczajniej. Nie mieszamy jakoś specjalnie tego stiuku z wodą. Nie tworzymy jakiegoś roztworu, po prostu zmaczamy tak, żeby ten stiuk był po prostu rozwodniony i tyle.
Bierzemy sobie pędzelek, najlepiej jakiś artystyczny, <laughs> nie podbierajcie dzieciakom z plakatówek, tylko kupcie sobie porządny artystyczny. Maczamy trochę w tym rozwodnionym stiuku, delikatnie odsączamy, no w zasadzie sprawdzamy, czy ten stiuk już taki jest jak farba trochę do malowania. No i bierzemy się za malowanie na stiuku. No i malujemy. Malujemy wzdłuż tych naszkicowanych linii. Nie musimy specjalnie się teraz zastanawiać, tylko po prostu ciągniemy pędzelkiem, tak żeby to wszystko wyglądało dość naturalnie. Ja tutaj nie posługuję się jakąś niesamowitą techniką, po prostu chcę Wam pokazać, jak to się robi, a to już od Was zależy, czy będziecie przy tej próbce siedzieć 3 dni i rzeźbić to różnymi pędzelkami, czy po prostu zrobicie to jak ja w tym wypadku, parę pociągnięć i tyle. No i teraz biorę sobie taki jakby pędzelek z gąbki, można też wziąć samą gąbkę i troszeczkę jakby ścieram w niektórych miejscach nadmiar tego roztworu stiuku z wodą, tak żeby nie porobiły się zgrubienia. Jest to dość istotne, ponieważ cały szkopuł polega na tym, żeby ta powierzchnia była jak najbardziej gładka i płaska. Następnie te żyłki jeszcze przeciągam pacą, tak żeby maksymalnie tą powierzchnię wypłaszczyć.
No i teoretycznie mógłbym to już tak zostawić. No ale nie do końca, ponieważ ja w takim przypadku najczęściej jeszcze kładę jedną cienką warstwę białego stiuku, tak żeby trochę te czarne żyłki wytłumić i taki efekt chciałbym osiągnąć. A po drugie, nakładając teraz jeszcze cienką warstwę białego stiuku, to łatwo mi się fajnie wszystko wypoleruje, no i będzie idealnie to równe, no nic nie będzie wyczuwalne pod palcami. Także zaraz przejdę sobie do tej ostatniej warstwy i trochę ją wybłyszczę, ale nie tylko samą pacą. Użyję również też, bo z racji tego, że to ma być najprostsza forma, no to też użyję do tego również i szlifierki, jak również i polerki. I moi drodzy, nie bójcie się tych sprzętów, nie próbujcie na siłę wypalać, wygładzać, wypolerowywać tą warstwę tego stiuku tylko pacą, bo jest to naprawdę ciężka fizyczna robota. Ja cały czas się borykam z problemami z barkiem, dlatego też na pewno nie podjąłbym się robienia stiuku weneckiego tylko za pomocą samej pacy. Na pewno użyłbym też do tego różnych sprzętów, które zdecydowanie ułatwią mi pracę. Także ja Wam zaraz omówię, jakimi papierami szlifuję, a w zasadzie nie tyle papierami, co takimi krążkami ściernymi, oczywiście o wysokiej gradacji, czyli 2000, 3000, nawet i 4000, bo to chodzi o to, żeby ten stiuk nie tyle zeszlifowywać, co go trochę tylko przypolerować. No i gdzieś tam może minimalnie, jak są jeszcze jakieś drobne nierówności, to to wszystko ładnie wyrównać. Także biorę się za nakładanie ostatniej warstwy, warstwy tylko białego stiuku, no i później to troszeczkę jeszcze wszystko podszlifuję, żeby to było ładnie, błyszcząco i stiukowato. Zapraszam.
Nakładam cieniutką warstwę stiuku i delikatnie już zaczynam pacą tą powierzchnię wybłyszczać. Zaczynamy szlifowanie. Ja mam już tą powierzchnię dość gładką, dlatego zaczynam od 2000. Ale jeżeli powierzchnia byłaby stosunkowo matowa albo delikatnie nierówna, to można zacząć od papieru o gramaturze 500. Oczywiście każdorazowo po każdym szlifowaniu różnym papierem biorę sobie papierek i ścieram jakiś drobny pył, który pozostał po szlifowaniu. Następnie to już praktycznie polerka, czyli 3000. Możecie jeszcze użyć takiej gąbki polerskiej, żeby to trochę jeszcze ładnie wygładzić, ale pamiętajcie, żeby taką gąbeczką pracować na niskich obrotach, żeby czasem nam nie porobiły się takie kółka. To też się może zdarzyć. No i świeci się, wszystko się odbija, mamy praktycznie taflę jak przy płytce ceramicznej. I teraz na sam koniec nakładam wosk. Wosk marki Oikos, Cera per Stucco, i ten wosk jest przede wszystkim stosowany i dedykowany do stiuków wapiennych, naturalnych, ale ja tym woskiem czasami też i woskuję stiuki akrylowe. Ten wosk się jakoś specjalnie nie wchłania w tą powierzchnię, ale nakładając cieniutką warstwę pacą poprawi zdecydowanie jeszcze zmywalność. Oczywiście wosk polerujemy futrem polerskim, bo czym innym.
No i teraz zobaczcie pod światło. Mamy praktycznie taflę. Wszystko jest gładkie, świecące i się odbija. Nie ma żadnej nierówności. Wszystko jest wypolerowane i równo wygładzone. Ja osobiście nie przepadam za aż takimi połyskami i taką formą stiuku, ale najczęściej o takie właśnie pytacie.
No i mamy to, moi drodzy. Jest po prostu tafla. Nasz stiuk no, wygląda, powiedzmy sobie, jak płytka ceramiczna i do lustra już mu niewiele brakuje. Gdybym go jeszcze trochę podpolerował jakimiś wysokimi papierami, to pewnie bym taki efekt lustra spokojnie uzyskał. W dzisiejszym odcinku pokazałem Wam schemat, jak wykonać taki efekt bez wielkiego wysiłku. Owszem, fajnie jest mieć szlifierkę, owszem, fajnie jest mieć polerkę. Możecie to próbować robić ręcznie, ale to naprawdę jest duży wysiłek fizyczny. Jak powiedziałem, chodziło o to, żeby zrobić najprostszą formę i żeby się też nie zmęczyć, nie zajechać przy tej ścianie. Także, żeby osiągnąć taki efekt wręcz lustrzany albo takiej właśnie płytki ceramicznej, to warto mieć tą szlifiereczkę i oczywiście polerkę, żeby to wszystko ładnie się błyszczało, tak jak wiem, że lubicie. Ja osobiście wolę stiuki bardziej, które skłaniają się w taką formę lekko półmatową, na której więcej się dzieje, no ale wiem doskonale, że właśnie pytacie często o ten efekt tej tafli, takiej jednolitej, błyszczącej tafli. To dzisiaj właśnie dostaliście odpowiedź, jak to zrobić, jak malować te żyłki. I tutaj abstrahując od tego, czy te moje użalenia Wam się podobają lub nie, możecie to zrobić zdecydowanie bardziej kunsztownie, nie ma z tym najmniejszego problemu, ale przynajmniej znacie schemat, jak to właśnie wykonać. A o to mi dzisiaj chodziło, żeby w tym odcinku, żebyście poznali te właśnie podstawy, bo niejednokrotnie, jak już wspomniałem, piszecie do mnie, wysyłacie maile, a nie znacie po prostu podstaw. Także dzisiaj je poznaliście. Na dziś to tyle. Widzimy się oczywiście za tydzień o 19:00. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału, do wrzucania łapek w górę. No i do zobaczenia. Cześć!